Jest z nami Justyna Gradek, nowa Ring Girl K S W, witam.
Witam.
Dzisiaj miałeś taki swój e, debiut e, wśród publiczności, powiedz takie pierwsze wrażenia.
No, na razie było dobrze, było mniej ludzi, więc mniej się stresowałam. Myślę, że jutro będę się <laughs> bardziej stresować, tym bardziej, że no, publika jednak będzie duża i będzie więcej osób patrzyło, także będą duże emocje.
Mhm. Spotkałaś się już z jakimś pozytywnym odzewem e, w związku z tym, że jesteś Ring Girl K S W?
E, znajomi najbliżsi gratulują mi, są bardzo dumni ze mnie. E, nie czytałam komentarzy, jakie są na, na stronach oficjalnych. E, tak, dlatego unikam takich rzeczy, żeby się jeszcze bardziej nie stresować.
Lepiej unikać zawsze, tak. E, a powiedz, jak, jak, jak w ogóle zaczęła się twoja historia z K S W?
E, Blanka, która robi nabór e, na nowe dziewczyny, e, ogłosiła, że jest casting. E, no i pojechałam i się dostałam, tak. <laughs>
A czy to oznacza, że któraś z Ring Girl odeszła i ty ją zastąpiłaś, czy po prostu jesteś dodatkową, potrzeba wzmocnienia?
Tak, jestem dodatkowo, żadna nie odeszła, zostałam wybrana jako nowa i po prostu dołączyłam do teamu dziewczyn.
Co tak naprawdę Ring Girl K-, K S W musi robić też tak trochę poza kulisami, bo pewnie są też rzeczy, których tak naprawdę nie do końca widać, tak? Przed publiką.
Na pewno nie mamy żadnych kontaktów z zawodnikami i nie możemy, nawet mamy to w umowie, że nie możemy się spoufalać z zawodnikami. Oczywiście dobre słowo i miły uśmiech jest na miejscu, ale wszelkie takie spoufalenia nie są na miejscu. Po prostu musimy trzymać klasę i zachowywać się tak, jak przystało na Ring Girls.
Mhm. A y, powiedz, przepraszam, wypadło mi pytanie. Y, a właśnie. Jak, jakie masz, jak tak na-, naprawdę wiążesz nadzieję z K S W, bo nie ma co ukrywać, że to jest taki trochę medialny moloch, który daje możliwości, tak?
Dla mnie to jest tylko zabawa. To, co będzie potem, no to, to zobaczymy, tak? Nie wiążę jakiejś e, super nadziei, że będę celebrytką czy inną gwiazdą, bo nie o to mi chodzi. E, zawsze chciałam wystąpić jako taka K S W i, i cieszę się bardzo, że się dostałam.
Masz jakichś swoich ulubionych fighterów, którym jutro może będziesz kibicowała? Kibicowała?
E, no to na pewno Materla, któremu będę kibicować bardzo. E, no a tak naprawdę to jeszcze Mamed, tak?
Mhm.
Ale to chyba jest oczywiste.
Trady-, tradycyjna odpowiedź, tak.
Tak.
E, natomiast, e, co sądzisz w takim razie o zachowaniu Jaya Silvy, który tak prowokuje Michała cały czas?
No, na scenie, kiedy tam byłam, wystraszyłam się tego całego zachowania. To zachowanie dla mnie nie było na miejscu. E, wymuszone, no nie było fajne dość, no bo jednak e, jakieś napięcie było, ludzie się poddenerwowali e, i to w ogóle było niepotrzebne.
Czyli zdecydowanie nie jesteś fanką Jaya Silvy.
Nie, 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 po takim zachowaniu na pewno nie.
Dobrze, to w takim razie tym akcentem zakończymy wywiad. Bardzo Ci dziękuję i powodzenia jutro w tym takim finalnym debiucie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.